Wpiszcie w Google Caritas na ratunek strefy Gazy i wejdźcie na stronę Caritas i na ratunek strefy Gazy. W strefie Gazy jest z powodu eskalacji konfliktu bardzo katastrofa humanitarna jest wielka. Dwa miliony Palestyńczyków nie ma co jeść. Matki z małymi dziećmi głodują. Nie mają co jeść, potrzebują pomocy. Budynków zniszczonych osiemdziesiąt procent w strefie Gazy jest. Tak samo dziewięćdziesiąt trzy procent Gazańczyków jest zagrożonych niedożywieniem. czterdzieści sześć tysięcy Palestyńczyków zginęło w wyniku ostrzału, sto dziesięć Palestyńczyków zostało rannych. Pomóżcie strefie Gazy, wejdźcie na stronę caritas kropka p l, wpłaćcie jakąś kwotę inną, na przykład dziesięć złotych i to już będzie bardzo dużo. Albo inne kwoty, jakie chcecie, nawet i pięć złotych, albo i dwadzieścia złotych można płacić, albo więcej, jak to chce. I pomóżcie strefie Gazy. Wielka bieda jest w strefie Gazy. Potrzebują pomocy Palestyńczycy w strefie Gazy. Dziękuję bardzo, pozdrawiam.